Ich sygnaturą były białe palce Madonny albo różowe wieże.
Za osobistą kulturę, wiedzę, pasję tworzenia.
Uroczysta gala wręczenia nagród dla osób zasłużonych teatrowi, a także koncert poetycki w wykonaniu laureatów konkursów recytatorskich i poezji śpiewanej. Tak Biała Podlaska świętowała Międzynarodowy Dzień Teatru. Impreza odbyła się w Bialskim Centrum Kultury.
To było po prostu święto ludzi związanych z teatrem amatorskim w Białej Podlaskiej, w ogóle w terenie. Ludzi, którzy, których na co dzień może tak bardzo nie widać, ale dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć też pracę, bo ci młodzi, którzy występowali, to przecież była praca również um, instruktorów, nauczycieli. Będziemy mieli okazję zobaczyć ich pracę dwudziestego siódmego i ósmego na Bialskich Spotkaniach Teatralnych. Nie są, nie, nie rzucają się tak może w oczy, ale człowiek, który jest um, tak pozytywnie zakręcony na teatr, to mu to zostaje do końca życia. Nie, nigdy nie spotkałam się z osobą, która jeśli miała coś, jakiś związek z teatrem, żeby to zarzuciła, to gdzieś zawsze za jakiś czas wraca. Także ci ludzie są naprawdę pozytywnie zakręceni, czasami może szaleni. Przed premierą często jest dom wariatów, to tak jest, ale można na nich polegać. To są po prostu ludzie, no, z którymi można konie kraść.
Dzień Teatru jest obchodzony rokrocznie przez ponad sto narodowych ośrodków I T I na całym świecie. Obchody Światowych Dni Teatru mają na celu pobudzenie kreacji, zwiększenia współpracy ludzi teatru, a także wzmocnienie przyjaźni i więzi międzyludzkich.